Ryjasy wklejka, ryjasy wklejka, kto pomoże? Siemano, jednoślad.pl, to ja Wąs i wyciągarka motocyklowa. Patrol wkopany po ośki. Nie mogę się ruszyć. Ryjasy wklejka, ryjasy wklejka. Jechałem na offroady i nie zdawałem sobie z tego sprawy, że może być wklejka, że może być wklejka. Siemano, dzień dobry, wschód słońca niemalże. Dochodzi 8, w sumie jest po 7. Tak trzeba żyć. Bo życie, szanowni państwo, jest za krótkie, żeby nie jeździć o tak wczesnej porze. Szczególnie, kiedy jest tak pięknie, rzeźko i wspaniale. A ja przychodzę do was z kolejnym odcinkiem poradnika, którego nikt nie potrzebuje. Bo te poradniki to nie rocket science. Te poradniki to wymyślone dyrdymały. Ale oto dyrdymały, które mają nie mówić wam, jak macie żyć. Tylko oto poradniki, które mają otwierać głowę na myślenie w pewien sposób. Że zawsze sobie człowiek może poradzić jakoś. Tym razem wkleiłem Zontesa 703 na podjeździe pod górkę. Oczywiście nie mogę pojechać tędy, ani tamtędy. Muszę jechać pod górkę. Ponieważ wdrapuję się gdzieś w jakieś miejsce, nie wiem jakie, cudowne jakieś pewnie. Takie miejsce, że nie da się tam nie wjechać. Bo każdy musi tam jechać, bo jechać tam nam trzeba. Poza tym, szanowni państwo, zainscenizowana próba niech będzie tylko pretekstem. Tak sobie trochę wyobrażam, że zawsze może dojść do wklejenia. Do wklejenia w momencie, w którym nie chcemy, żebyśmy się wkleili, to może być błoto, to może być pioch, to może być śnieg, to może być górka i trawa jakaś dziwna, że nie możesz podjechać. To może być 100 innych rzeczy, a czasami bywa tak, że jesteś w podróży, już nie masz siły, już musisz tam wjechać po prostu i wiesz, że się zakopiesz. To uwaga, wyjmuję z czapki sposób, który jest bez sensu, ale jest sensem. Otóż zapewne, jeśli podróżujesz, masz ze sobą pasy. Wożenie pasów ze sobą to dobry zwyczaj. Nie tylko dlatego, że możesz nim bagaż spiąć, ale również dlatego, że jak jedziesz z ekipą, to się możecie scholować, jak się jakaś maszyna popsuje. No nie wiem, może bateria nawet ci padnie i będziesz musiał jakoś się odpalić. Może zerwiesz spinkę łańcucha, nie będziesz miał napędu. No nie wiem, różne wymyślam rzeczy, które mogą być. Warto wozić ze sobą pasy. Lub nawet jak bagaże przypinasz, przypinać je pasami, a nie ekspanderami, bo dzięki pasom będziesz mógł pasować się na rycerza offroadu. No i oczywiście, dobra, maszyna stoi zagrzebana i ja tu naprawdę już mocowałem się, żeby próbować wjechać na tą góreczkę. Oczywiście ciśnienie jest niespuszczone, jest tak, jakbym sobie jechał po prostu. Zero przygotowań do offroadu, jest górka. Tam jest cel mojej podróży. Zupełnie nie wiem dlaczego, ale spróbujmy się tam wdrapać za pomocą pasa. Naprawdę nie da rady bez niczego innego. Znaczy mógłbym próbować na bombie rozpędzać, to bym wjechał. Ale zakładam, że masz ciężki motor adventure'owy, ledwo dosięgasz do ziemi, nie chcesz się tam wdrapywać na rympał. Pierwsze, co należy zrobić, odpalić telefon, napisać posta. Ryjasy wklejka, pomóżcie, pomóżcie. Później zaczynamy myśleć. Pasy. Pasy kontrabasy najważniejsze są. Idę do drzewa, do drzewa. Oplatam drzewo, żeby drzewa nie kaleczyć. Drzewo solidnie oplecione, idę do motora. Jeszcze jeden pas. Ale zanim ten pas połączę z tamtym, to łączę go z tylnym kołem. Tu trochę zrobię miejsca, żebym miał Wgląd na to, co się dzieje pod motorem i oplatam kółko. Nie łapię za szprychy, tylko za kółko. Jest super. Jest gotowe. Jest idealnie. Idę do przodu. Pas jest połączony. To musi być idealnie na środku. Zdejmuję głupi kapelusz, zakładam kask. Mój super kask założony, mogę przystąpić do nagrywania i pokazywania. I teraz to, co się wydarzy, musi być tworzone z dużym czuciem, bez dużej energii, bez pałowania, żeby nie zerwać pasa i przede wszystkim, żeby pas nie poszedł w łańcuch. To jest najtrudniejsze. Dlatego jak masz motocykl z wałem kardana, to jest łatwiej i bezpieczniej, ale z łańcuchem też się da. Testowałem to parę razy. Widzicie? Tu jest dziura, w której się kopałem, już nie mogłem podjechać. A tutaj się wciągnąłem na pasie i tu już w ogóle nie ma dziury, ponieważ koło jest podparte tam do drzewa. Teraz pas spadł, więc muszę go ułożyć. No i podjadę do samego końca. Nikt nie mówi, że będzie szybko, cudownie i pięknie, ale sprzęgło będzie całe. I dzięki temu powolutku podjadę. Trzeba bardzo, bardzo mocno uważać na to, żeby pas nie spadał. Najlepiej mieć szerszy pas, to wtedy jest łatwiej. Ja wziąłem oczywiście najcieńszy, jaki miałem. Nawet tutaj nawet leży gruby. Ale ja już wam kiedyś mówiłem, że w filmie mogę wam pokazać, co chcę. I zrobię tak potnę, że będzie idealnie. Chodzi o to, żeby właśnie pokazywać rzeczy zastane. Takie prawdziwe sytuacje, które nie zawsze idą tak, jak powinny, ale jednak przy tam parokrotnych powtórkach to wszystko się uda. Powolutku, powolutku chodzi o to, żeby wjechać, a nie robić to popisowo w tym przypadku. Dosyć istotne w tym wszystkim jest to, żeby <clears throat> przednie koło było praktycznie na pasie. No bo im bardziej będziemy skosować, tym bardziej ten pas będzie nam spadał. Ale zobaczcie, tu już jest pas nawinięty, może nie jest idealnie równo, ale zawsze go sobie można poprawić, jak się trochę zluzuje i można cisnąć dalej. Sprawdźmy. Pas nadal na kółku. Ja jestem kolejne 1,5-2 metry wyżej. No i dobra, to jest długa górka, ale czasami jest tak, że potrzebujesz się dosłownie 2 metry przetoczyć, gdzieś wspiąć. Pomysł głupi, ale może są warunki, w których zadziała i będzie zbawieniem. I oczywiście możemy mieć pewne obawy o szprychy w motocyklu, że je po prostu zerwiemy albo uszkodzimy, jak będziemy pałować tym pasem, czy silnikiem z pasem i kołem. No wiecie, o co chodzi. I dlatego to robimy w momencie, kiedy nie ma przyczepności, no bo tutaj nie ma dużego obciążenia, więc nie trzeba dużej mocy przyłożyć. A najpierw pas powinien się okręcić dookoła koła, bo wtedy całą średnicą koła będzie tarcie i będzie trzymał pas dookoła i napinał całym kołem, a nie tylko gdzieś tu się zapierał na szpryszce. Więc to jest dosyć istotne, bo im więcej razy się owinie już ten pas i mocniej zaciśnie, tym guma będzie trzymać, no bo przecież guma jest przyczepna. Próba numer 3. Pas sprawdzony, nawinięty. Teraz będzie coraz trudniej, bo drzewo idzie w lewo, a my musimy odbijać, bo przecież nie skończymy na drzewie, więc trzeba wyjeżdżać.
I tak naprawdę powinienem w tą wyjeżdżać. No już dobra. Metody eksperymentalne i ćwiczenia. Takie ćwiczenia jak w podstawówce, że w sumie tak naprawdę nikt dzisiaj szlaczków nie rysuje, ale one mają rozwijać wyobraźnię. No i kurna, lecimy. Pamiętajcie, żeby wyłączać kontrolę trakcji, bo przednie koło wolno się obraca, a przód jednak trochę, znaczy przednie koło wolno się obraca, a przede wszystkim musi pas napiąć. Chyba że sobie tak zawiążecie, żeby był napięty, albo najlepiej mieć pas z żabką i najpierw żabką dociągnąć. W sumie to można i żabką ciągnąć, no ale jak nie masz żabki, albo masz tylko sznurek od snopowiązałki. Wymyślam. Uwaga, podjazd jeszcze kawałek i wjeżdżamy. Widzicie? Maszyna się wciąga tutaj. Trochę mi pas schodzi, pewnie zaraz zleci, więc w sumie mógłbym go teraz delikatnie poprawić, ale już nawet nie mam co kombinować, bo jestem na końcu mojej ścieżki. Praktycznie bez żadnego rycia podjechałem. Mogę to zrobić normalnie gazem, na rympał tam skoczyć, no ale zakładam, że nie z jakiegoś powodu. I w ten oto sposób stworzyliśmy wyciągarkę do motocykla i w ten oto sposób podjedziemy w każde miejsce. Bez mielenia, bez kombinowania. Znaczy nie, większej kombinacji niż to chyba nie ma na świecie, ale po to żyjemy, jeździmy na ciężkich motorkach, żeby kombinować. Generalnie jeżdżenie na motorkach jest bez sensu. <laughs> Jest git! I widzicie, i jak byłoby łatwiej, gdybym sobie zamiast to drzewo obrał to drzewo, to bym się mógł przeciągnąć, tu jeszcze wykombinować objazd i być tu na góreczce. No ale jestem, no, niemal jestem. Można kombinować, wszystko zależy od tego, co potrzebujesz i po co. I oczywiście jak jeździsz ciężkim endurakiem, to jazda ciężkim endurakiem do celu, jak już naprawdę musisz dojechać, polega na tym, nie żeby właśnie tak kombinować, tylko wjeżdżać, wybierać odpowiednie drogi, ścieżki, czyli na przykład pojechać tu w lewo, albo no dobra, tu w prawo to jest trawersik, to spadniesz w dół. No ale tutaj pewnie objedziesz jakoś. Więc na tym polega jeżdżenie na ciężkim enduraku. No ale byłem już parę razy w takich sytuacjach, że trzeba było się wciągać jakoś dziwnie. I jak masz dwie, trzy osoby i ci pomogą, pchną, pociągną za przednie koło, no to jest git. Natomiast jak jesteś sam i nie masz wyboru, no to bywa z tym różnie. Taki od razu tip and trick, jak ktoś jest obok was, to zamiast pchać z tyłu, dostać zęby piachem, to może łapać za przednie koło i je obracać. Wtedy motocykl będzie miał two-wheel drive i dużo łatwiej podjeżdża i mniej siły trzeba wsadzać niż tam pchać. To taki tips and tricks. A przednie koło nie jest napędzane, więc nie urwie wam paluchów. A z tyłu możecie dostać kamieniem prosto w łeb. Dlatego trzeba robić to w kasku, najlepiej zamkniętym. Jeśli przednie kółko macie z prawej strony pasa, ciągnie wam pas na lewą, to go zawsze możecie paluchami sobie przełożyć. I tu jest mniejsza średnica, więc nie będzie tak ciągać. O, cyk, cyk, cyk. Widzieliście ten moment? Jak pas spadł, od razu motocykl stanął i zaczął mielić. To jest potwierdzenie tego, że ten podjazd był dosyć wymagający dla opony, trakcji i kilogramów, które musiałem dźwignąć, żeby motocykl wypychać. Dopóki szło na pasie, podciągał się bez żadnego problemu, bez dodawania niemal gazu, prawie na wolnych obrotach. W momencie, w którym spadł, zaczął mielić i stanął. No i teraz na koniec spadł mi pas, ale tylko dlatego, że w sumie sam to sprokurowałem, ponieważ Jechałem prosto, bardzo mocno w lewo skręciłem kierownicę, motocykl poleciał w lewo, pojechał w lewo, no i koło zrzuciło pas. Tak naprawdę to jest proszenie się o kłopoty, bo jak masz jakąś elektrykę, to tam coś ABS czy coś możesz sobie popsuć. Trzeba bardzo to z czuciem robić i nie mielić bez sensu kołem, tylko delikatnie się podciągać. Ja już jestem na szczycie, więc tak naprawdę ten ostatni metr sprawił, że pas mi spadł. No a teraz już dalej sobie pojadę. I te dwa pasy sobie na kokardkę związałem. W necie są jakieś takie sposoby, jak wiązać pasy, żeby się nie zaciskały, żeby się nie robiło. Gdzieś tu miałem ze starych czasów jeszcze, o, tak związane i coś wyciągałem, musiałem go przeciąć, bo jak zawiążesz na pęka, to już nie rozwiążesz. Trzeba się wykazać myśleniem i przede wszystkim tak opasywać drzewo, żeby nie uszkodzić kory. No chyba że jesteście bestiami. Ja robię wszystko, żeby nie być bestią. A jeszcze końcóweczkę z ontesikiem zamieniłem kołem tutaj, żeby przejechać między drzewkami. Widzicie, tu już jest kolejna głęboka, bo zaczął kopać tutaj w ogóle nie ma kolejny, dopiero kolejna jest tam. Więc parę metrów przejechałem. Opona nie jest w ogóle terenowa, widzicie, od razu się zakleiła piachem. Motocykl sam w sobie jest trochę terenowy, ale czasami jest tak, że im mniej terenowy motocykl, tym bardziej musisz główkować, jak chcesz gdzieś wjechać. Z jakiegoś najbardziej irracjonalnego powodu. Ja jestem na szczycie, cieszę się. W sumie ani motocykla nie zagrzałem i to jest też dobra. Zdejmę kask. I to też może być sposób, teraz szukam powodu i może on być racjonalny, no bo jak jeździsz na offroadach, adventurach i na przykład z jakiegoś powodu smażysz wentylator. Na przykład znam takiego gościa, co na Kacperka Kawalerskim smażył wentylator i to dosłownie mu wentylator spłynął. Coś się wydarzyło, że się przeciążył wentylator i się stopił i normalnie mu spłynął. Ta obudowa plastikowa od silnika. Normalnie jakbyś świeczkę topił, tak się stopiła. No nieważne. Ważne natomiast jest to, że jak już jesteś w tych offroadach i maszyna ci się gotuje, grzeje i coś się dzieje z wentylatorem, świruje, albo ty po prostu jesteś na wysokiej temperaturze pracy i już czujesz, że tam jest grubo w piecu i w sprzęgle również, bo czujesz, że puchnie. To takimi linkami można sobie pomóc, wtoczyć się na górę, a później jechać wolniej, jeżeli już jesteś na tej górce docelowej, no i napędzasz maszynę, już później masz znowu chłodzenie, no bo jedziesz. To ma sens, naprawdę ma sens, no bo ja tego silnika nie musiałem pałować, tylko odpaliłem i jechałem. I to na tyle mało go odpalałem, że ani razu mi się wentylator nie włączył. A normalnie jakbym tutaj się kopał, grzał i dwóją pałował albo trójką, na 100% wentylator by działał. Oczywiście zawsze można na rympał tu wjechać i wskoczyć po prostu. No a między takimi drzewkami to już może trzeba pomyśleć, jak to zrobić. Natomiast wiecie, o co chodzi. We wszystkim chodzi o wyobraźnię. Te poradniki, te ćwiczenia, te tip and triki mają po prostu ją rozwijać tylko i wyłącznie. Pokazywać, że te sposoby, mimo że często one są takie irracjonalne nawet trochę, to są sytuacje, jakiś procent, który każdemu z nas może się przydarzyć i nie chodzi o to, żeby wykorzystywać jeden do jednego to, co ja pokazałem, tylko żeby główkować, myśleć i dostosować swoje potrzeby do aktualnej pozycji, miejsca i ryzyka, w którym się znajdujesz. Nie wiem, no, każdy, kto jeździ gdzieś off-roady, adventure'y, miał sytuację, w której musiał kombinować, ale też są ludzie, którzy się poddają. I dla tych ludzi jest to materiał, żeby się nie poddawać, tylko tworzyć, kombinować, wymyślać Tak jak dziecko, które rysuje na kartce jakieś bzdury, które są bzdurne, ale one mają rozwijać to dziecko. I to samo z nami i takimi ćwiczeniami. Po prostu można sobie pojechać czasami, poćwiczyć, pokombinować, poszukać guza, jak ja to mówię. Szukacie guza w terenie po to, żeby się uczyć, żeby jakieś nauki z tego wyciągać i żeby było po prostu ciekawiej. Ciekawiej. Jazda w terenie to przede wszystkim myślenie, szczególnie na ciężkich adventurach, to kombinowanie, to taka gra w szachy trochę, że masz jakąś pozycję i ty musisz opracować tą ścieżkę, jak dojść, w moim przypadku tam na górkę, jak sprawić, żeby tam jechać bezpiecznie, w jaki sposób pokonać kałużę, w jaki sposób władować się do brodu, żeby go później wyciągnąć. Jak byłem gnojkiem i jeździłem na ciężkich adventurach, to my tak z kumplami się najbardziej lubiliśmy bawić. Wjeżdżaliśmy w kałużę i staliśmy 2 godziny i kombinowaliśmy, jak ją opuścić. To są takie fajne zabawy, takie gry zespołowe, dzięki którym no po prostu przeżywacie fajne przygody, nie musząc nigdzie daleko jechać. No, ale to każdy lubi co innego. Kłaniam się nisko, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dobrego dnia.